Witam wszystkich zebranych na dzisiejszym uroczystości. Witam szczególnie pana wiceprezydenta Adama Wieczorka z Urzędu Miasta, pana Marcina Gołaszewskiego, przewodniczącego Rady Miejskiej. Witam przedstawiciela wojewody, pana asystenta, asystenta wojewody, pana Bartłomieja Józefowicza. Wszystkich państwa zebranych, delegacje przedstawicieli służb. Ta dzisiejsza uroczystość to jest sto ósma rocznica od przybycia do Łodzi pierwszych oddziałów legionowych. Cóż to znaczyło ci szaro ubrani żołnierze, którzy się pojawiali tu i ze zdziwieniem byli obserwowani przez mieszkańców miasta, których nie widziano od kilkudziesięciu lat, bo w powstaniu styczniowym ostatnio się żołnierzy polskich widywało, bohaterów walczących. A ci legioniści niepozorni stali się jakby drożdżami, które powodują wzrost ciasta, tak oni powodowali wzrost i entuzjazmu narodowego i byli ochotniczym zaciągiem do armii, która się ochotniczo utworzyła. I podczas tego przybycia do Łodzi, tych kilkudziesięciu dni, których tutaj byli i grasowali, dlatego że na początku, w połowie października przybyli, a koniec października był właściwie już powodem do ucieczki stąd, dlatego że napierała znowu armia rosyjska. Ten pobyt zaowocował werbunkiem uzupełnienia batalionu piechoty i, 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 i plutonu kawalerii, który się tutaj sformował. To dzisiaj wspominamy, żeby mieć świadomość, że legiony przyczyniły się do niepodległości, ale legiony to był ułamek w obliczu całej wielkiej machiny wojennej, wielu milionów walczących między sobą państw. Natomiast to, że się pokazali Polacy w mundurach walczący o swoją ojczyznę, to, że się po tych W dalszym ciągu działań wojennych, zwłaszcza tych na Polesiu, które się odbyły na Wołyniu, wszystkie trzy brygady Legionów Zjednoczone walczyły wspólnie z, przeciw Rosjanom i wykazały się niezwykłym, niesłychanym bohaterstwem i znalazły uznanie sprzymierzonych wówczas armii niemieckiej, austriackiej. To stało się również tym, że w propozycji prezydenta Wilsona e, zaznaczone zostało, że Polska powinna odzyskać swoją państwowość. Jeśli ma tak dzielnych swoich synów walczących o wolność, godna jest swojego państwa. I to te słowa niech będą jakby mottem dzisiejszej uroczystości tego wspomnienia.
Jak przewodniczący Zarządu Głównego Związku Legionistów Polskich Szlifrowin powiedział, obchodzimy dzisiaj sto ósmą rocznicę wkroczenia oddziałów legionowych do Łodzi. Ale historia tego wydarzenia sięga wcześniej. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, kiedy pierwsza kompania kadrowa złożona z członków Związku Strzeleckiego i Polskich Drużyn Strzeleckich wyruszyła po niepodległość w kierunku na Kielce. Była to swoista agitacja czynem, która miała zaowocować ogólnopolskim, antyrosyjskim powstaniem. Nie udało się i w tej sytuacji do akcji wkroczył Naczelny Komitet Narodowy w Krakowie o charakterze proaustriackim, który wystąpił z propozycją utworzenia dwóch legionów polskich. Józef Piłsudski nie miał innego wyjścia, tylko przekształcenie swojego pułku strzelców, niepodległościowego pułku strzelców, pierwszy pułk piechoty Legionów Polskich. I ten pierwszy pułk piechoty Legionów Polskich rozrósł się następnie w pierwszą brygadę Legionów, następnie za sobą pociągnął drugą, trzecią brygadę i jak tutaj przewodniczący powiedział, skończyło się to na wielkiej bitwie pod Kostiuchnówką, która między innymi przyczyniła się do tego, że dwaj cesarze, austriacki i, i niemiecki, podjęli decyzję o przystąpieniu do tworzenia państwa polskiego. Oczywiście był to projekt odległy. Ale okazało się, że Piłsudski miał bardziej złożone plany. To znaczy, we wrześniu, jak Austriacy zaczęli ponosić sromotne klęski od Rosjan, wówczas nawiązał kontakt z dowództwem dziewiątej Armii Niemieckiej, zawiązał porozumienie polityczno-wojskowe, na mocy którego na terenach zajętych przez wojska niemieckie mogły formować się oddziały legionowe, przede wszystkim oddziały uzupełniające do pierwszego pułku piechoty Legionów Polskich. I dlatego już dwunastego Października tysiąc dziewięćset czternastego roku pierwsi legioniści przyszli tutaj do Łodzi i zaczęli rozglądać się, w jakich miejscach można, powiedzmy, formować oddziały ochotnicze. osiemnastego października wkroczył tutaj, y, Okręgowy Komisariat Polskiej Organizacji Narodowej, organizacji, która wspierała działania niepodległościowe Józefa Piłsudskiego. Tu utworzono komisariat również powiatowy, komisariat łódzki. I one tutaj doprowadziły do tego, że został utworzony batalion uzupełniający do pierwszego Pułku Piechoty Legionów Polskich liczący dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć osób oraz jeden pluton do pierwszego szwadronu Legionów liczący trzydzieści osób. Niestety ofensywa niemiecka na Warszawę, na którą tak liczył Józef Piłsudski, nie udała się. Niemcy zaczęli się wycofywać i w ten sposób również Polacy po dwóch tygodniach musieli wycofać się z Łodzi. Ale ci, którzy się wycofali, przeszli swój chrzest bojowy pod Krzywopłotami w następnym miesiącu. Natomiast w kolejnych latach tutaj w Łodzi działali przede wszystkim emisariusze i biura werbunkowe do Legionów Polskich, Naczelnego Komitetu Narodowego, Departamentu jego Wojskowego, który działał w Piotrkowie, obecnie w Piotrkowie Trybunalskim. Tutaj też po walkach na Wołyniu skierowano park amunicyjny Legionów Polskich. Był to oddział wyposażony w kilkadziesiąt wozów do przewozu amunicji, do przewozu broni, który na Wołyniu dostarczał bra-, broń i amunicję do pierwszorzutowych oddziałów. I on tutaj wkroczył dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku i przebywał do połowy lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy część żołnierzy odmówiła złożenia przysięgi na wierność braterstwu broni z Niemcami i Austriakami. Zostali oni internowani. I już w połowie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Niemcy na skutek swoich klęsk zaczęły też luzować swoją politykę narodowościową, zaczęli zwalniać legionistów z obozów internowania i wtedy do Łodzi przybyli legioniści, którzy utworzyli Związek Byłych Oficerów i Żołnierzy Legionów Polskich. I ten związek liczył około stu osób. Jak rozpoczęły się tutaj akcje rozbrajania Niemców, to na czele całej akcji rozbrajania Niemców stanął Alfred Biłyk, legionista. I legioniści odegrali wielką rolę w łódzkim powstaniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Także, tak jak Państwo widzicie, od dwunastego października tysiąc dziewięćset czternastego roku do jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku tutaj działalność Legionów Polskich była Potwierdzona, była cały czas, można powiedzieć młodzieżowo, na topie.
Jesteśmy w parku imienia Legionów, przy pomniku Legionistów i mamy Łódzki Październik Legionowy. Dlaczego akurat październik?
No, tu w październiku tysiąc dziewięćset czternastego roku już właśnie, jak mówił doktor Bogalecki, pojawiły się pierwsze oddziały legionistów polskich, którzy obok Niemców właśnie walczyli z wojskiem rosyjskim. Czyli tak naprawdę czcimy początek, można powiedzieć, drogi do niepodległości polskich żołnierzy, polskich legionistów. Co prawda zaczęło się wszystko już szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, kiedy pierwsza kompania kadrowa wyruszyła wzniecić powstanie na, w Królestwie Polskim, ale ta akcja została nieudana i później wrócono do koncepcji współpracy z jednym z zaborców, Austro-Węgrami, a później również poniekąd trochę z Niemcami.
Współorganizatorem dzisiejszych uroczystości jest Społeczny Komitet Pamięci Józefa Piłsudskiego, który, jak dobrze kojarzę, ma już czterdzieści lat. Co w ciągu tych czterdziestu lat się działo?
Ponad czterdzieści, czterdzieści prawie dwa lata. Co się działo? No, bardzo dużo tutaj założyciele, jak pan Barański, pan Ostoja Owsiany, no przede wszystkim dążyli do tego, żeby w Łodzi czczono pamięć komendanta, marszałka Piłsudskiego, żeby powstał później w latach dziewięćdziesiątych pomnik, żeby upamiętnić miejsce przy ulicy Wschodniej, gdzie mieszkał ma-, marszałek, gdzie tworzył swoje pismo robotnika i w ten sposób, no, kultywować pamięć o marszałku, który z Łodzią był związany.
No i teraz komitet ma nowego prezesa.
No, miło mi, od, można powiedzieć, miesiąca, ponad dwóch już prawie miesięcy jestem prezesem Społecznego Komitetu Pamięci Józefa Piłsudskiego. No, taka, taki pomysł tutaj się narodził, jeśli chodzi o, o zmianę, no, chyba pokoleniową, bo jednak no, czterdzieści ponad lat działalności, osoby są wiekowe, często to są dzieci czy też yy, rodziny legionistów polskich, którzy mają już lat kilkadziesiąt, powiedzmy tak. Dużo.
Czyli są już jakieś plany na kolejne czterdzieści lat.
Tak, już zaczęliśmy. Pierwsze, pierwsze, jedno z pierwszych spotkań to był wyjazd właśnie do domu marszałka Piłsudskiego, do domu Milusin, do Sulejówka i komitet zwiedzał właśnie dworek Milusin, zwiedzał nowoczesne muzeum, jakie jest w Sulejówku, poznawał historię najwybitniejszego z Polaków.
Kwiaty złoży przewodniczący Rady Miejskiej w Łodzi pan Marcin Gołaszewski. Kwiaty złoży chorągiew Łódzka Związku Harcerstwa Polskiego.
Jaka jest symbolika tego e, pomnika?
Pomnik jest figuralny, to znaczy, że autor wybrał postać żołnierza Legionów w mundurze legionowym z tysiąc dziewięćset czternastego roku, mającego na czapce orzełek, tak jak nam powiedział, bo tam nikt nie, nie sięgnął, orzełek yy, z literką S, to znaczy strzelec, bo przed wojną działały yy, związki strzeleckie, to znaczy Związek Strzelecki i Towarzystwo Strzelec, i popularnie nazywano związkami strzeleckimi, których członkowie no, pierwsi weszli powiedzmy do Królestwa Polskiego i stanowali, stanowili trzon y, pułku strzelców y, Józefa Piłsudskiego. I tutaj mamy taki problem, że w szkołach uczą tylko do pierwszej wojny światowej. I oni legionistów sobie jakoś utożsamiają z legionistami Henryka Dąbrowskiego. I nie pojmują, że jeszcze byli legioniści w okresie pierwszej wojny światowej. I dlatego chcemy tutaj zrobić taką tablicę pochyłą, bo autor pomnika nie zgadza się, żeby na tym postumencie zamieścić, że był orzełek, ale nie orzełek strzelecki, to orzełek legionowy, bo w legionach walczyło ponad trzydzieści tysięcy, przeszło przez szeregi legionowe ponad trzydzieści tysięcy żołnierzy, nie? A tych, powiedzmy, z orzełkiem strzeleckim, no to była gdzieś jedna piąta tylko, a my wszystkim legionistom, czy to druga brygada, trzecia, czy też pierwsza, wszystkim. Z tyłu wymusiliśmy na <laughs> autorze pomnika, bo nie chciał za Chiny tego cytatu z, Karola, z wystąpienia Karola Wojtyły, metropolity krakowskiego, z takim przesłaniem do młodzieży, że to wszystko, bo pomnik co to stoi, chodzą przy i od czasu do czasu odwiedzają i niekiedy powiedzmy starsi ludzie, którzy tutaj spacerują, a tak to on musi też żyć i on jest skierowany do młodzieży, do przyszłych pokoleń, bo oni to wszystko pociągną. No, dlatego my na przykład organizujemy teraz wręczanie szabli tym szkołom, które albo wokół pomnika i działają od czterech lat, mają patronat szkolny nad pomnikiem i mogiłami legionistów na Starym Cmentarzu, albo też powiedzmy mamy taką szkołę sto siedemdziesiąt, która jest na tym, nie na, na Widzewie, tam też działali legioniści, oraz szkołę podstawową numer jedenaście, która jest na Retkini. Na Retkini przy ulicy Retkińskiej sto dwadzieścia siedem mamy taki pomnik ogólny, jest tablica poświęcona parkowi amunicyjnego Legionów Polskich, który tam funkcjonował od Wigilii Bożego Narodzenia aż do połowy lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. I my powoli odchodzimy, coraz mniej nas jest, ale za nami idą te szeregi młodych ludzi, nauczycieli prowadzących młodych ludzi. Te szkoły otrzymują szable Armii Łódź. To jest nagroda będąca repliką polskiej szabli bojowej wzór tysiąc dziewięćset siedemnaście. Będą w gablotach wisiały, dostają nagrody i tak dalej. Oj, konkurs super był opłacony z budżetu Obywatelskiego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego. Także myślimy nie co tylko teraz, ale i o przyszłości. I najważniejszym teraz elementem pomnika jest oczywiście ten legionista i z tyłu tablica dedykowana młodzieży polskiej, rodzinie legionowej, jak powiedziałem tutaj. Tak nam dopomóż Bóg. O.